Przyszła i powiedziała, że chce porozmawiać z tym człowiekiem. No i ten brat, no oczywiście chętnie wyszedł przed budynek, to na takim podwórku wiejskim. Oni sobie usiedli na ławeczce, a wokół zgromadziło się dużo osób chętnych, żeby się dowiedzieć, no o czym też będą debatować tutaj. Ale w tej rozmowie nie pojawiły się żadne kwestie doktrynalne. Ten brat zadał tej staruszce te same pytania dokładnie, które tego dnia zadał kandydatom do symbolu chrztu. I kiedy ona odpowiedziała, że wierzy w Jezusa Chrystusa jako swojego Zbawiciela, kiedy powiedziała, że oddała swoje życie Bogu, no to on wyciągnął rękę, uścisnął dłoń tej siostrze, tej staruszce katoliczce i powiedział, że właśnie podaje jej dłoń jako siostrze w Jezusie Chrystusie. Czyli dwoje ludzi, którzy patrzyli w jednym kierunku, patrzyli na Jezusa jako tego, który może im udzielić zbawienia. To wystarczyło, żeby ich uczynić duchowym bratem, duchową siostrą, gdzie jak gdyby nie tego spodziewali się zgromadzeni, bo liczyli na jakieś efektowne dyskusje.